Jedna gwiazdka na niebie świeci tylko dla ciebie, tylko ja, tylko ja.
Bardzo miło mi Państwa powitać na wydarzeniu na skrzyżowaniu kulturowych szlaków.
Powiatowa Instytucja Kultury w Legionowie organizuje wiele cennych działań i na wiele z nich pozyskuje z dużym powodzeniem środki zewnętrzne. Jesteśmy dumni, że możemy być dzisiaj na tej imprezie i że jesteśmy częścią tak wspaniałej inicjatywy.
Powiatowa Instytucja Kultury w Legionowie zaprosiła na kiermasz rękodzieła ludowego, które odbywa się w ramach wydarzenia na skrzyżowaniu kulturowych szlaków. To wydarzenie wieńczy akcję Niezapominajka dla Ukrainy i bardzo nam zależy na tym wydarzeniu, żeby połączyć różne kultury, kulturę ludową polską, ukraińską, białoruską i innych słowiańskich narodów. Na naszym kiermaszu odbywają się warsztaty rękodzielnicze, warsztaty tkackie, warsztaty yarn bombingu, a także na scenie prezentują się zespoły ludowe. Zespół polsko-ukraiński Dwa Kolory, Orkiestra Galicja, a także lokalny zespół tańca ludowego Promyki. Wydarzenie było możliwe dzięki wsparciu Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, a także wspierali nas partnerzy Powiat Legionowski, Miasto Legionowo i K Z B Spółka Miejska oraz Miejski Ośrodek Kultury w Legionowie.
Całą noc przetańcuję z kawalerem szarym, a się dosyć nadziwuje jego oczkom czarnym. La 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 la, a się dosyć nadziwuje jego oczkom czarnym.